Opowiadaliśmy widzom, jak się kiedyś przywitałeś taksówkarzowi. Nie, to ja zamówiłem tobie taksówkę.
A on mi powiedział, tak.
No ja w ogóle, moi drodzy, był u mnie Melvin na wieczór i wieczorem też musiał wracać, nie? I tak sobie siedzimy i tak dalej, fajnie spędzamy czas. I nadszedł czas, gdzie Melvin musiał wrócić, samochód zostawił u mnie i wracał taksówką.
Melvin. Nie, ja taksówką przyjechałem.
Jak mogłeś taksówką przyjechać?
No nieważne. Nie było samochodu, byłem taksówką.
Okej. I zamawiam taksówkę i mówię w sumie, że taksówkę i pytają mnie o imię i nazwisko, nie? No to ja mówię, że Melvin Ishtar. No i okej, przyjęła to do wiadomości. Pani jakoś nie zareagowała w żaden sposób. Jak Melvin wsiadał właśnie do taksówki, to takie: dzień dobry, panie Melvinie z Ishtar, czy coś takiego, panie Melvinie Ishtar.
Tak. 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 Dzień dobry, panie Melvinie. Jak wychodziłem, to dobrej nocy, panie Melvinie z Ishtar.